Dziennik kapitański. Dzień piąty. Wiatr. Noc była okrutna. Kręciłem się niemiłosiernie, a nierówny, pagórkowaty teren nie pozwalał mi się wygodnie ułożyć. Silne podmuchy wiatru szamotały poszyciem mojego namiotu, budząc mnie co chwilę. Obudziłem się o szóstej rano, gdy słońce wyszło zza góry. Klasyczna poranna rutyna: siku, kawa, pakowanie, składanie namiotu, mycie zębów i wiatr. Nieprzerwany wiatr. Zastanawiam się, czy dziś będzie tak wiało bez przerwy, czy to kwestia tego miejsca i bliskości sporego jeziora. Wszystko okaże się, gdy przejdziemy kolejny szczyt. Pierwszy odpoczynek po kilku kilometrach pokazuje, że dziś idziemy na spokojnie, bez spiny. Napełniamy butelki wodą z mijanego strumienia, dodając elektrolity. Dziś wystartowałem na głodnego. Czuję delikatny spadek energii, ale cisnę powoli, spoglądając na podążającą za mną ekipę. Każdy krok w takim terenie musi być przemyślany. Patrzę na szlak przed sobą, oceniając przeszkody i zapamiętując wszystko, aby później kontrolować stawiane kroki kątem oka. Podnoszę wzrok i oglądam przestrzenie, które mnie otaczają. Wysokie góry, doliny z jeziorami, po których można by pływać jachtem. Dzisiejsza trasa wiedzie przez strome podejścia i zejścia, oczywiście z tendencją w górę. Podejścia pokonuję trawersami, zejścia tak samo, minimalizując obciążenie mięśni czworogłowych uda. Czasem skaczę na boki przy zejściach, żeby wytracić prędkość i ciężar, z którym uderzam o ziemię. Czasem zbiegam, wytrącając ciężar na wirażach. Po drodze do dłuższego przystanku mijamy kilka technicznych zejść, gdzie musimy sobie pomagać. Widoki zachwycają przez cały dzień. Wysokie góry, przestrzenie i woda, której tu nie brakuje. Jedynie wiatr wieje tak mocno i nieprzerwanie, że gdy otwieram usta, nadymają mi się jak balony. Boczne podmuchy są najgorsze. Podcinają mnie na wąskich przesmykach. Dobrze, że mam kije. Co cztery nogi, to nie dwie. Plecak stał się żaglem, a moja sylwetka jest smakołykiem dla wiatru. Dotarliśmy do chatek turystycznych, gdzie zrobimy dłuższy postój. W domkach można kupić coś do jedzenia, zmienić smak. Kupiłem za czterdzieści koron moje ulubione ciastka. Zjem je z kawą. Będzie to mój obiad, a przede wszystkim nagroda.
Pokoik. Pokoik.
Sprzęcior. Tak, tu Filip, Filip na baletach. <laughs> Tutaj mamy, proszę bardzo, miejsca do spania. Są. Proszę bardzo. I ile tych miejsc? Jeden, dwanaście miejsc. Tu mamy kuchnię. Tu mamy kozę. W czerwcu uratowała nam tyłki. No i tu oczywiście stolik, okienko. Można przyjść, zjeść sobie, schować się przed wiatrem. I tak to wygląda. A tutaj, tu jeszcze wejdziemy. O, a tutaj jest spiżarnia. Tutaj można sobie kupić coś do jedzenia, jakieś przysmaki i zmienić delikatnie smak i konsystencję tego, co jemy na co dzień. Także tak. I akurat w tej chatce można zapłacić aplikacją, a w tej drugiej chatce, która jest o tam, o tam, w tamtej chatce można zapłacić gotówką, wrzucając odpowiednią ilość pieniędzy do sejfu, wypisując kartę z elementami, które się zakupiło. A takie to widoki, oto takie widoki piękne. Nadal wieje. Już trochę tego, tego wiatru to dość ja mam osobiście. O, owce słychać w oddali. Pięknie jest.
Na razie wszyscy są żwawi, morale na wysokim poziomie. U Waldka odezwała się stara kontuzja barku. Dałem mu proszki przeciwbólowe, teraz będzie mu trochę lżej. Maciej z Marcelem pędzą jak szaleni, złapali wspólne tempo. Ja z Miłoszem też pędzimy swoim, a Damian z Waldkiem idą podobnie. W parach możemy się rozdzielić na szlaku. Wszystko idealnie się składa. W końcu dotarliśmy do ideału współpracy w trekkingu. Nikt nikogo nie ciągnie i nikt na nikogo nie czeka. Perfekcja. Podczas tak długich podróży dopada człowieka tęsknota. To coś, czego nie można dziś doświadczyć. Każdy ma telefon, wideo rozmowy i ciągły kontakt z bliskimi. Tu przez większość podróży nie ma zasięgu, więc tęsknota nabiera innego znaczenia. Człowiek myśli o bliskich, o osobach, które kocha. Zaczyna ich brakować. Doceniamy ich obecność. Dociera do nas, jak bardzo są dla nas ważni, choć na co dzień nie musimy tego okazywać. Tęsknota.
Czy wiesz, jak ważna jest w naszym życiu? Trzeba potrafić tęsknić, uruchamiać w głowie struktury, które na co dzień są upośledzane przez cywilizację. Tu można na nowo się jej nauczyć. A to, co z tej tęsknoty weźmiemy, to już indywidualna sprawa, uzależniona od naszego charakteru i życiowych doświadczeń. Tak, tęsknię i brakuje mi osób, które kocham. Wyobrażam ich sobie, wspominam, często o nich śnię. Po pięciu dniach izolacji człowiek łączy się z bliskimi w snach. Czy naprawdę wiesz, co oznacza tęsknić? Marcel myśli już o powrocie. Jego celem jest cywilizacja. Nie otwiera się za bardzo, ale myślę, że brakuje mu pseudobezpieczeństwa, które daje cywilizacja. Brakuje mu dostępu do tego, czego w danej chwili potrzebuje. Oczywiście na pytanie, dlaczego tak mu śpieszno, twierdzi, że to przez muszki i komary, które gryzą go, jak tylko stanie w miejscu. Coś w tym jest, bo jako jedyny przyciąga owady ekstremalnie mocno. Damian zaadaptował się do środowiska. Uczy się, poznaje, zapamiętuje i analizuje wszystko, co go spotyka. Zaczął studiować mapy. Jest ciekaw, gdzie był i jak działa mapa na telefonie, którą szczerze polecam. Muszę z nimi porozmawiać o tęsknocie. Jestem ciekaw, co powiedzą. Dalsza droga biegła przez majestatyczne krajobrazy. Pojawiły się lodowce na szczytach gór, przez niektóre musieliśmy przejść. Pod lodowcami płynęły rzeki, woda spadała kaskadami z wysoka. Podejścia nadal były strome, ale dzięki temu szybkie, a wysiłek rozkładał się równomiernie. Przy przeprawach przez rzeki i stromych podejściach skalnych, zaostrzonych przez wiatr, połykaliśmy kilometry. Ekipa naprawdę się rozkręciła. Maciej z Marcelem znaleźli nam miejsce na obóz w okolicy, którą wskazałem im wcześniej na mapie. Idealna dolina z dostępem do wody. Gdy tylko rozbiłem namiot, na nos spadła pierwsza kropla deszczu. Patrzę w niebo, nadciąga deszcz. Na szczęście wiatr przestał tak mocno wiać. Wszyscy w ostatniej chwili zdążyli rozłożyć namioty. Jest wcześnie. Deszcz wygonił wszystkich do namiotów. Czas na relaks w samotności. Zastanawiam się, czy jutro pobudka będzie na mokro i czy będzie padać cały dzień. Muszę sprawdzić mapy. Może uda nam się dotrzeć do Jęzora Trolla w jeden dzień. Dobrze by było zrobić tam nocleg i rozdzielić grupę. Marcel i Waldek wracają już do miasta, a ja, Miłosz i Maciej chcemy okrążyć jezioro leżące pod Jęzorem. Z tego miejsca mielibyśmy trzydzieści cztery kilometry do Ody. Tam zrobilibyśmy nocleg i w piątek wspólnie zdobylibyśmy lodowiec. Nagroda dla wytrwałych.